Witam wszystkich, mamy porę obiadową, niedzielę. Tutaj cielaki pod prasą się chłodzą trochę. Jak są starsze, to widzę już trochę do cienia idą. Pierwsze 3 dni to na słońcu się wygrzewały. A tu dostały paczkę siana. Wczoraj same jedno wyciągnęły, dzisiaj pomogłem im wyciągnąć. Jak widać, dokarmiamy ich znowu. Nie chcę tego siana, co było złożone samozbierająco, w ogóle jeść. W ogóle, w ogóle. Trochę ujdę dalej, żeby pokazać po prostu, ludzie nie zdeptały jeszcze tyle, no, jak widać. Wysycha. Na miedzy bardzo jeść tego nie chcę, już starego. Rotacyjno tak nie skosiłem, zostawiłem. O, już tego suchego nie chcę wcale jeść. Jest sucho dosyć. Trzeba ich dokarmiać. No w tamtym roku, powiem wam, o tej porze jadły wszystko. W tym roku już nie chcą jeść. Tutaj lampę rozpracowały. O, czy nie dokręcać. To mama dokręcała wczoraj lampę, bo wzięły nam, urwały. Ogólnie praca sprawuje się dobrze. Tylko jest taki problem, że nie da się w lewo skręcić założonym wałkiem. W ogóle. Nawet przy delikatnym skręcie zaczepia się. I pójdziemy teraz, zobaczymy, ile przez sianokosy uzbieraliśmy paszy. Jak widać, mausery pracują cały czas. Pobieranie wody jest spore. To przy okazji jest nasz jedyny zapas słomy na sezon 23-24. No, nie zamierzam kupować słomy w ogóle. To trochę mokra słoma, bo blondeka się, jak widać, podarła. Choć myślałem, że ta siwa będzie mocniejsza. Tu na przykład warzywa już jak więdnie. O, dynia, jakieś baniuchy może będą. Pomidory zielone już są. Ogórek już rzekomo są, ja nawet nie wiem. Na przykład pokażemy, pomidorki są. Sałata już nam wyplonowała. Oj, za dużo tej sałaty posieliśmy. Powiem wam, jak co sianokosy, to ja tak nie mam czasu na jedzenie, szykowanie. Jem aby chleb i do chleba. I najlepiej coś słodkiego, żeby szybko kalorie były. I później jest, o, brzuch. Tutaj nie chcę wygryzać, widać, ale już, o. Tu się nawet nie chcę wygryzać, bo przeazotowane jest. To już podsycha. Tutaj była koniczyna szwedzka. Siano. Tylko i wyłącznie. Także o, miejscami, gdzie nie wygryzają, sama koniczyna, która już zaczyna więdnąć. Wcześniej nie było problemu.
W sadku to wiadomo wydeptały, to tam nie ma. O, i tu zaczyna się hołda, pryzma, stóg siana. To jeszcze dokładaliśmy teraz. Tu trzeba będzie ogarnąć, wszystko posprzątać. Gnój został wywieziony, także samo siano to zostało. O, tak się ciągnie. Jest trochę tego siana. Jeśli było to wszystko wziął, sprasował, to już by w stodole miejsca nie było. A tak jeszcze w stodole miejsce jest do składowania. To jest wcześniejsza. Ona już sporo obsiadła, jak widać. Jeszcze miejsce jest na stóg, o tyle, o, w górę położyć i tu bym nie chciał kłaść już. O, tego siana w ogóle jeść nam nie chce. To jeszcze takie łąki jest w miarę, w miarę uważam. Ale jeść nie chcę w ogóle po tych deszczach. To jest znowu siano z łąki przy polach. Ale też deszcze widziało i nie chcą. No, damy tego przykład. O, już lepiej, światło się zmieniło. Nie chcą nam wygryzać ze względu na przeazotowanie. O, zarośli wcale w tym roku nie chcą, już za dużo tego. No i teraz pójdziemy. Zobaczymy, ile mamy siana. Tu jeszcze wczoraj żeśmy o 11 przywieźli. Koniec i tak było północy. Dla przykładu jeszcze trochę, o, w dach można kłaść. Tu jeszcze trochę można siana dołożyć. Także z 200 kostek spokojnie jeszcze można by to włożyć. No i tu jeszcze można by, o, i mamy tyle siana. I można powiedzieć, że jutro jakby, o, i najlepszy powód, wymiana dachu nas czeka. O, widać, jak się świeci. Na kamerze lepiej widać niż na oczy. O, ta strona gorsza dachu jest. Czeka nas wymiana dachu i jeszcze jak jutro dobrze wyjdzie, to zabierzemy ostatnie pół hektara łąki i na chwilę sianokosy będą przerwane. W końcu kończymy sianokosy. I dopiero później zaczniemy drugi raz walić wszystko, resztę już. Już resztę, drugi, trzeci pokos, bo tam będzie drugi i trzeci. I miejscami nawet trzeci, czwartym położymy pewnie, bo zanim jedno skończymy, to tam zobaczymy. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. I tutaj jak widać tyle siana. Także tyle mamy siana na ten sezon. Za to zbóż zero. I na razie nie mamy zapasu pasz treściwej kupiony. W tamtym roku w żniwa zrobiliśmy zapas, w tym roku też zamierzamy już Okres żniwny. Czy bydło się pojawi? Nie wiem. To jest taki temat, że nie wiem, co będzie dalej. Także chciałem wam pokazać, przez tyle razy tyle siana udało się zgromadzić. Oczywiście to jest siano słabej jakości. I tego nie chcę jeść, ale to ma służyć jako do ścielenia. O, to wszystko do ścielenia. Także miłej niedzieli.